Informacje o możliwych zmianach w strefie płatnego parkowania podał w ubiegłym tygodniu dziennik Gazeta Prawna. Samorządy m.in. Warszawy, Łodzi czy Wrocławia chcą mieć większą suwerenność w naliczaniu opłat za korzystanie z nieruchomości lokalnych. Głównym tematem są jednak sprawy opłat za parkowanie w mieście. Pozwolenie od Ministerstwa Transportu mogłoby przynieść wiele zmian.
Bo jest kwestia zniesienia ograniczenia w ustawie o drogach, tej maksymalnej stawki, jaka dzisiaj obowiązuje, czyli 3 zł za godzinę. Jest kwestia możliwości wprowadzenia strefy w okresie, w weekendy, czego dzisiaj nie ma. I nie wiem, czy o czym się nie mówi na przykład, czy też przypadkiem nie ma kwestii ograniczenia, czy zniesienia ograniczenia dotyczącego opłaty dodatkowej.
Jedno jest pewne, zmiany te odczujemy w naszych kieszeniach. Czy Szczecin dołączył do chóru samorządów wnioskujących o podwyżki opłat za parkowanie? Nie. Nowo ustanowiona strefa według władz miasta nie wymaga zmian.
Na dzisiaj, jeśli chodzi o Szczecin, nie ma potrzeby takiej, aby przy tych zmianach coś tutaj robić. I z tego, co ja wiem, Szczecin nie wnioskował o tego typu zmiany.
Zapytani przez nas radni Szczecina również uważają, że zmiany, o które wnioskują największe miasta w Polsce, nie powinny być przenoszone na grunt szczeciński.
Każda ustawa ma plusy i minusy. Na pewno plusem jest to, że wreszcie o opłatach lokalnych będą decydowały lokalne samorządy. Państwo do tego nic nie będzie miało. Ale wada może być tak samo następująca, czego ja się najbardziej obawiam, to pazerność samorządów i głupota niektórych samorządów, które mogą windować niesamowicie ceny za opłaty lokalne.
Warszawa chce zniesienia opłaty maksymalnej za pierwszą godzinę parkowania w strefach płatnego parkowania, tłumacząc to chęcią zwiększenia rotacji samochodów w ścisłym centrum i zachęcenie mieszkańców do korzystania z komunikacji miejskiej. W Szczecinie to chyba nie jest problemem.
Szczecin i tak jest bardzo drogim miastem do życia, więc tego typu podwyższanie opłat nie ma sensu, tym bardziej, że nie mamy ścisłego centrum, a to ścisłe centrum, czyli dwie duże galerie handlowe, które mamy, pierwszą godzinę mają bezpłatną. W związku z tym, jeżeli podwyższymy w tym momencie opłaty na ulicach, no to już w ogóle te nasze małe sklepiki, małe zakłady usługowe, które są w centrum Szczecina, po prostu zbankrutują. Stąd podwyższanie tej opłaty jest absolutnie dla nas, dla mieszkańców miasta nie do przyjęcia i mam nadzieję, że radni w swojej wyjątkowej mądrości wykażą się tutaj także odpowiedzialnością.
Zmiany nie podobają się również radnym Lewicy i oni adaptacji prawa na grunt szczeciński nie poprą.
Jeśli chodzi o Szczecin, no nie ma chyba takiej siły, która by nas zmusiła do tego, aby jeszcze łupić mieszkańców dodatkowymi opłatami. Tym bardziej, że to, o czym mówi pan redaktor, ma być obowiązujące również w weekendy. No to już w ogóle dla nas, z mojego punktu widzenia, to jest abstrakcja.
Strefa płatnego parkowania w weekendy to inicjatywa, która dotychczas nie funkcjonowała w żadnym mieście w Polsce.
My w Szczecinie na pewno w tej kadencji, dopóki ja będę radny, będę robił wszystko, żeby w soboty i w niedzielę strefa była bezpłatna.
Trudno nie zauważyć, że samorządy coraz odważniej sięgają do kieszeni mieszkańców. Mocno odczuwają to kierowcy. Więcej fotoradarów, bardzo wysokie mandaty, drogie paliwo, no i wysokie ceny opłat lokalnych. Samorządy nie znają umiaru.
Wygląda to tak, że samorządy w tej chwili podjęły bardzo mnóstwo różnego rodzaju wydatków, które nie przynoszą żadnych korzyści, czy nie przynoszą wpływów do budżetu. W związku z tym samorządowcy szukają w tej chwili w kieszeniach mieszkańców miast pieniędzy na funkcjonowanie tych wielkich, rozdętych inwestycji.
Miejmy nadzieję, że w tym przypadku radni Szczecina będą konsekwentni i wyższe opłaty w naszym mieście nie zostaną wprowadzone.